Pippi wśród piratów.
I see a bottle out there with a note inside.
Widzisz, butelka z kartką w środku.
Pippi, from your papa.
To od twojego taty.
Well, hurry, read the words.
Czytaj prędko.
They've taken my ship and crew, put us ashore on a deserted island.
Zabrali mi statek i uwięzili na wyspie.
Good ball.
Dobra kulo.
Famous.
Mądra kulo.
Where's Papa?
Gdzie jest mój tatuś? Pippi wyrusza na poszukiwanie swojego ojca, kapitana Langstruma, którego porwali piraci i uwięzili na jakiejś nieznanej wyspie gdzieś na Morzach Południowych. W tej niebezpiecznej wyprawie towarzyszą jej starzy przyjaciele Tommy i Anika.
I am Pippi Longstocking, if you say it fast, it's funny. Pippi, Pippi Longstocking, how I love my happy name. Come back! Who's afraid of some old shark?
Wracaj! Kto by się przejmował starymi rekinami?
Grandfather Fay put out to sea for a life of piracy. He loved to roam and he was free. Shoo-ha, halay.
Kto to strzelał?
One, two, three, four, five, six, seven.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Oh, blood spent.
Jesteś niepoważny, Sven.
You're not dumb.
Jeśli mnie zastrzelisz, kto ci powie, gdzie jest skarb?
Suppose you do shoot me. May I inquire how you hope to learn where the treasure's buried?
Ognia!
Oh, Pippi, Pippi, at last you've come.
Pippi, w końcu dotarłaś tutaj.
Bread and water, bread and water, bye.
Chleb i woda. Łapcie mnie.
What?
Ja uciekam stąd.
Now I'm moving. All right, next.
W porządku, chłopcy.
Who's next?
Kto następny?
See ya.
Cześć.
An old sailor should remain at sea.
Moje miejsce jest na morzu, tym bardziej teraz, gdy odzyskałem statek.
Besides, I'm getting back my boat.
Mm-hmm. All right, Captain. You do your thing.
Zrobisz, jak uważasz, kapitanie. Pippi wśród piratów na kasetach Cass Film.